Zimowe Warsztaty Twórczego Myślenia 2020, turnus pierwszy. Dzień pierwszy rozpoczęliśmy od zabaw integracyjnych, a zaraz po śniadaniu w restauracji Bosko wyruszyliśmy do rynku, aby pożegnać Duacovery, czyli duet podróżników z Przemyśla, którzy zwiedzają świat specjalnie zbudowanym przez siebie kamperem. Na to spotkanie uczestnicy naszego turnusu przygotowali specjalny plakat przedstawiający problemy zwierząt żyjących w oceanie. Po powrocie z nagrania przygotowywanego przez jedną z telewizji śniadaniowych wróciliśmy do Flying School, gdzie przystąpiliśmy do naszego wyzwania głównego, czyli wyzwania kosmetycznego. Podczas tego wyzwania nasze dzieci przygotowywały własnoręcznie zrobione mydełka. Dzięki warsztatowi dzieci dowiedziały się, a czym jest baza glicerynowa i w jaki sposób mogą zabarwić mydełka oraz dodać im wspaniałe zapachy. Możecie w tym momencie podziwiać właśnie pracę naszych dzieci, uczestników zimowych warsztatów twórczego myślenia. Tutaj widzimy Jasia, następnie Hanię oraz jej mydełko w zbliżeniu. Prawda, że piękne? Te wspaniałe mydełka dzieci mogły zabrać do swoich domów, a także podarować swoim bliskim. Część dzieci postanowiła, że będą to prezenty na Dzień Babci oraz na Dzień Dziadka. Tu widzimy Polę oraz jej mydełko. Wcześniej była Klara, teraz widzimy naszą Amelkę i Pola ponownie. Kuba i jego mydełko, niestandardowe. A tu widzicie w garnku właśnie bazę białą, która rozpuszczała się na palniku. Tutaj mieszaliśmy barwnik razem z mydłem. W przybliżeniu wyglądało właśnie to w ten sposób. Do białej bazy wlaliśmy różowy barwnik i go wmieszaliśmy właściwie. Tutaj na tych zdjęciach widzicie już nasze dzieci ze swoimi dziełami. A tutaj widzimy jeszcze Maję ze swoim mydełkiem, następnie Wiktora. Tutaj dziewczyny w trakcie robienia swoich pięknych mydełek i Filip oraz Ola, jej piękne różowo-niebieskie mydełko. <laughs> A tak to wyglądało właśnie na żywo. Tutaj rozpuszcza się baza glicerynowa.
Ale dlaczego tak ten?
O godzinie 12:30 standardowo wybraliśmy się na obiad do Bosko i tutaj podziwiajcie nasze dzieci zajadające pyszne obiadki. Wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci. Oto zdjęcia dla rodziców. <laughs> Po obiedzie wybraliśmy się na Plac Niepodległości, aby poćwiczyć kilka technik dramowych. I tu widzicie, jak się wygłupiamy. <laughs> Część dzieci nas ogląda, a Wiktor właśnie tworzy tutaj pokaz slajdów razem z nami. <laughs> Dzięki tym ćwiczeniom grupa jeszcze szybciej się zintegrowała i dużo łatwiej było nam przeprowadzić kolejne zajęcia przez następne dni pierwszego turnusu. Stałym elementem naszych warsztatów jest również robotyka z klockami Lego WeDo. A tutaj widzicie właśnie dzieci budujące, jedzące też <laughs> przekąski oraz budujące wielką konstrukcję. A tutaj w międzyczasie na rozbudzenie grupy i pobudzenie <laughs> w trakcie budowania
Od razu przyjemniej.
Pani Marysia. Dzień trzeci to wyzwanie kulinarne i kuchnia molekularna. Wybraliśmy się na pokaz do restauracji Bosko, gdzie pan Maciej Łabuński pokazał nam kuchnię przyszłości. Nie tylko mogliśmy zobaczyć, jak pan prezentuje właśnie i tworzy różne pyszności, ale też dotykaliśmy pary z ciekłego azotu oraz mieliśmy szansę posmakować zmrożone lody właśnie i poczuć oddech smoka na swojej twarzy. Obserwujcie, zobaczcie i podziwiajcie, bo to było naprawdę niezwykłe wydarzenie.
A za chwilę zamienimy się.
A tak wyglądał stół z pysznościami przygotowanymi właśnie ciekłym azotem. No mega. Możecie nam zazdrościć.
Nosem! Nosem!
Nosem wyszło!
Wow! Próbujcie, dziewczyny.
Zimne, zimne.
I powoli wypuszczać. Juuu, jakie smaczne!
Nie zbierz!
Powoli wypuszczaj. O, i nosem, i buzią. <laughs>
Która osoba bierze?
No i wypuszczaj.
Hej!
O!
Jakie męduchy.
Kto zjadł?
Śmigać mi tam, już liczę do 3.
Na koniec kolejki.
1, 2.
Hej!
Maja, zbieraj ze stołu. O!
O nosem przyszło.
Ja mam wrażliwe.
Próbujcie nosem wypuścić.
No tak.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj. O, jaki smok.
Jeszcze.
Słaby.
Bierz, bierz.
O!
O, teraz dopiero wychodzi.
No, wygląda to strasznie. Oddech smoka. Smok Tomasz.
Gryź, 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 gryź.
Gryź, gryź, gryź.
O.
Już kiedyś takie miałam.
To wtedy możemy działać. A później jeszcze spróbujemy smoczy oddech zrobić.
No i najwspanialsza chwila to ta, kiedy mogliśmy spróbować tych pyszności
Wszyscy, Patryk.
Nie słyszałam, żeby pan powiedział, że można już.
ze stołu. Po powrocie z pokazu kulinarnego bawiliśmy się w kodowanie na matach różnych kształtów. Stałym elementem naszych warsztatów jest również nauka języka angielskiego oraz hiszpańskiego. Teraz widzicie, jak dzieci podzielone na grupy przygotowują projekty swoich wymyślonych państw i miast oraz prognozy pogody właśnie dla tych miast. Na koniec grupy prezentowały swoje prognozy pogody oraz swoje plakaty z mapami. <laughs> Tutaj akurat grupa chłopaków i Filip jako pogodynek.
Hello, hello. In Fileto Patrio Jonopolis, in Frozen Land, it will.
Wyzwanie ekologiczne, podczas którego tworzyliśmy różnego rodzaju karmniki dla ptaszków. Jedne karmniki były zrobione ze smalcu w kształcie kuli, inne karmniki z żelatyny, z ziarenek, a jeszcze inne właśnie ze zużytych butelek.
Żarełko, widzi pani? Ja? Jakby pani była ptakiem, co chciałaby pani z naszego karmnika?
Chciałabym.
Of course.
A z naszego? Nasz jest taki przepiękny.
A ptaki nie umieją czytać, ale...
A co ja napisałam? Się do domu później?
Nie, bo wiecie, że to musi trochę zastygnąć.
Nie, zrobiłyśmy.
Na 24 godziny tak podobno.
O, super.
My robimy takie średniej wielkości.
Według my 3 to 24 godziny.
Wspaniała środa, a już w czwartek przygotowywaliśmy makatki przy pomocy krosna oraz muliny i włóczek. Było to bardzo, bardzo trudne wyzwanie, ponieważ musieliśmy wykazać się olbrzymią cierpliwością. A tutaj widzicie własnoręcznie zrobione krosna oraz już nawlekane nitki, po to, aby móc właśnie rozpocząć tkanie. Tutaj właśnie widzicie nasze dzieła zaraz na początku drogi.
Po kilku godzinach ciężkiej pracy a już ukazywały się nam takie piękne dzieła. No, nie powiemy, że było to łatwe wyzwanie. Wielu z nas w połowie chciało zrezygnować, ale tak ostatecznie wszyscy skończyli swoje piękne makatki i byli naprawdę zadowoleni z tego, jak powstały, bo wszystkie były naprawdę, naprawdę piękne. A w piątek dowiedzieliśmy się, czym jest reakcja łańcuchowa, jak zbudować łańcuch kinematyczny. Zanim to zrobiliśmy, zaśpiewaliśmy nasze hiszpańskie piosenki, które możecie posłuchać w live'ie, który udostępniliśmy w piątek rano na naszym Facebooku. A tutaj widzicie piękną piramidę zbudowaną przez właśnie naszych uczestników.
A następnie łańcuch kinematyczny, troszkę w uproszczonej wersji, zbudowany przez Jaśka i Filipa.
2, start.
A tutaj chyba będzie opcja slow motion, zaraz zobaczymy.
Basy rozwalą, o matko.
A tutaj widzicie budowę łańcucha kinematycznego właśnie z patyczków lekarskich. No nie było to bardzo łatwe zadanie. Bardzo ważną rzeczą w tym momencie była praca zespołowa, ponieważ część dzieci musiała trzymać patyczki, aby się za szybko nie wysunęły, bo gdy się wysunęły, to no jeszcze Wam nie powiem, za chwilkę zobaczycie, co się wydarzyło.
Nie mam pojęcia, próbujcie. Chłopaki, ale nie możecie wszystkiego kleić. Wiecie o tym, że jak zaczniecie wszystko kleić, to później nie damy rady tego puścić.
Obserwujcie uważnie, co się stało. No właśnie na tym. Nie zabrakło również wyjść na lodowisko. Mamy teraz bardzo blisko lodowisko mBanku, no dlatego chyba grzechem byłoby nie skorzystać z takiej okazji i nie nauczyć się jeździć na łyżwach. Gratulujemy bardzo naszej Oli, która już po drugim wyjściu na łyżwy samodzielnie jeździła. Dziękujemy Wam bardzo za cały tydzień spędzony, za wszystkie Wasze osiągnięcia. Gratulujemy oraz zapraszamy już na wakacyjne warsztaty twórczego myślenia. Do zobaczenia, buziaki.
Już 11 wybiło? Ale kto o tym wie? Oni nie znają się na tym zegarku.
Oni się w ogóle na zegarkach nie znają. Nawet
O.
Nie chyba nawet.